Kończy Ci się 52 tygodnie L4 z NAV, a Ty nadal nie jesteś zdolny do pracy? Nie wiesz, co będzie dalej? Boisz się, że zostaniesz bez środków do życia? Czas złożyć wniosek o AAP – arbeidsavklaringspenger. To świadczenie dla osób, które po zakończeniu zasiłku chorobowego nadal nie mogą wrócić do pracy z powodów zdrowotnych. Co musisz spełnić, żeby NAV przyznał AAP? Twoja zdolność do podjęcia jakiejkolwiek pracy musi być zmniejszona o co najmniej 50%. NAV oceni to na podstawie Twojej dokumentacji medycznej. Musisz mieć ciągłość zatrudnienia lub aktywności zawodowej w Norwegii przez ostatnie 5 lat. NAV to dokładnie sprawdzi. Musisz być pod opieką lekarza i mieć realny plan powrotu do pracy przez leczenie, rehabilitację lub na przykład kursy zawodowe. Pamiętaj, masz ograniczony czas na złożenie wniosku po zakończeniu 52 tygodni L4. Nie warto zwlekać. Skontaktuj się z nami. Pro-Nor. Pomożemy Ci przygotować poprawny wniosek o AAP, podpowiemy, jakie dokumenty dołączyć i zadbamy o każdy szczegół. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo finansowe. Zrób to z nami.